To jest niesamowite, co tutaj się wydarzyło! Irlandzki cud w Budapeszcie. Irlandia potrzebowała wygrać wyjazdowe spotkanie z Węgrami, żeby mieć baraże. I przegrywali do osiemdziesiątej minuty. Ale on chyba stał się jedną z największych, jak nie największą ikoną tego kraju. Troy Parrott strzelił gola w dziewięćdziesiątej szóstej minucie. Co więcej, on strzelił hat-tricka w tym meczu. Co więcej, on strzelił dublet z Portugalią. Bo tak, Irlandia, żeby mieć szansę na baraże, musiała wcześniej wygrać z Portugalią i potem pokonać Węgry. Plan wykonany. Niesamowity piłkarz. Wow. Jak widać, irlandzcy kibice go wielbią. I ostatecznie reprezentacja Węgier już pożegnała się z mundialem. Nie ma szans, że tam pojadą i w szczególności szkoda Dominika Szoboszlaja, bo jest zdecydowanie najlepszym graczem Węgier, Liverpoolu w tym sezonie, a wszyscy dookoła go <laughs> zawodzą. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że dosłownie wczoraj opowiadałem wam o potencjalnych rywalach reprezentacji Polski w barażach. I tam stwierdziłem, że reprezentacja Węgier może być tym najcięższym rywalem, choć nie mają pewnego jeszcze miejsca. Jeżeli chodzi o reprezentację Polski, to póki co układa się to znakomicie. To Irlandia dokonała czegoś, czego nikt pewnie od nich nie oczekiwał. A bardziej dokonał tego Troy Parrott. Dajcie znać, co o tym sądzicie i zaobserwujcie.